Tak, kolejna przerwa była. Znowu mi komunikat wyskoczył, że aparat zakończył rejestrację. Dobra, lecimy od tego hydrantu, tak jak skończyłem. O, tutaj ten hydrancik, podobnie jak tamten przed chwilą, jest tak czyściuteńki, jakby prosto ze sklepu, z taśmy, z linii produkcyjnej. Ale jaja. To aż kuje w oczy, bo tutaj wszystko jest brudne, stare, zasyfione, a hydrancik idealnie czysty. I uwaga, góra. Fajna. Samo takie wejście będzie bardzo nastrojowe, bo jest zrobiona taka ścianeczka drewniana, ale ta ścianka podoba mi się, bo to jest stara jeszcze poniemiecka ścianka. Raczej. Zrobiona z takich elementów drewnianych. A na pewno za komuny nikt by się nie bawił w takie rzeźbienia, jakieś kształty, ładne formy, symetrie. To jest jeszcze ta część na pewno poniemiecka. Drzwi te tutaj, no to wiadomo, jakaś najtańsza sklejka to już jest dorabiane współcześnie, współcześnie. No co, wiadomo, grzejnik zabrany, obudowa leży, zerwana. O, tutaj z tej strony widzę, że to był łuk w ogóle. Czy jak to jest? O co tu chodzi? Zaraz, zaraz, bo coś mi tutaj to jest za dużo, wszystkiego jest za dużo i nie ogarniam. Z tej strony jest łuk, fajny, ładny, nie powiem złego słowa, bo kurczę, no łuki są fajne generalnie. Szkoda, że tu jest kurde taki półmrok. Ja pierniczę. Może z tej strony będę mógł zobaczyć to? Ja... Skąd? No nie wiem. Czy latarka pomoże, bo ta latareczka to jest tragedia. O dobra, będzie widać. O, z tej strony, tej fajnej ścianki drewnianej jest jeszcze fajniejszy łuk. Ja schowam tą część drzwi. Kurde. No tam trochę chowa się w ściany. Ale kurde, no piękna sprawa, naprawdę. Taki duży, ładny, foremny łuk. Murowany. A ta ścianeczka, ona może i jest poniemiecka, ale na pewno ona była dołożona później do tego łuku. I kurde, ciekawe, ciekawe dlaczego. Bo ona całkowicie ten efekt psuje z zewnątrz. Jak się wchodzi z tamtej strony, to się wydaje, że no ładna, ładna, bo ładna, ale drewniana, prostokątna. A gdyby ona była do tego wkomponowana do łuku, no to by było dzieło sztuki. Malutkie. Także dziwię się. Dziwię się, bo to jest robota jeszcze chyba niemiecka. Że oni tak spartolili. Łazieneczka, nie wiem, czy to jest sens w ogóle latarki mi się nie chce nawet wyjmować, bo to kibelki byle jakie brzydkie, zasyfione. Dobra, tego nawet nie otwieram. Spuchnięte, podrywane kafle i trzy umywaleczki brzydkie, stare, komunistyczne. Teraz tu. Co? O, myślałem, że zamknięte, bym w szoku był. Po prostu spuchły drzwi i ciężko się otwierają.
Ale półmrok. Ja pierdzielę, ile ja już jestem, już się ciemno robi na dworze. Albo zaczyna straszyć tutaj. To pomieszczenie bym porównał do takiego, kurczę, takiego, jak to się nazywają te pokoje? Cela w zakonie dla mnichów. Nie wiem czemu, ale takie mam pierwsze skojarzenie. Chyba przez to, że ten suficik taki tutaj niski, przytłaczający. Jak się podchodzi do okienka, o, tu jest... Większość tego pomieszczenia jest normalna, wysoka, że nawet ręką nie mogę sięgnąć do sufitu. A jak już podchodzę do okna, o, to nagle ten sufit się obniża i takie dobre 1,5 metra idę przy takim niziutkim suficie, który mi prawie ociera głowę. I to ma tak przytłaczać chyba, żeby człowiek tak się poczuł, jaki jest marny na tym świecie. Czyli dlatego mogło to być takie miejsce dla zakonnika. Albo zakonnicy, bo to mogła być na przykład zakonnica, która uczyła te dzieci. Jest taka szansa. A co tak ładnie błyszczało? Kawałek plastiku. Och, czy co to jest? Śmieć jakiś. Ale tak ładnie zabłyszczał z daleka. Chciałem już pochwalić, że coś ładnego, to śmieć tylko. To pomieszczenie przeciwnie. Ładne, słoneczne. Takie bardzo optymistyczne od razu, jak się tu wchodzi z tamtej celi zakonnej. I to wygląda mi też na klasę, ale może taka klasa dla tych dzieci opóźnionych w nauce. No bo tak na samej górze były te dzieci wyrzucone brzydko. Same. Tutaj coś fajnego. I od razu mogę... Kurde, ja to aż chcę dokładnie sfilmować. Bo to jest, kurde, coś niesamowitego. Ja pierniczę. No kurde. Nawet nie mam tego jak ustawić. O. Posklejane ze sobą. Tak plastikowe, dwa takie opakowania plastikowe po warzywach, chyba po pieczarkach czy po czymś. Jedno dekturowe pudełko i kilka pudełeczek po zapałkach. Ja pierniczę. I część jest tak jak gdyby na zawiasach, ta część na przykład po pieczarkach jest na takim zawiasie. I tak każdy w inną stronę. Nie mogę sobie wyobrazić, do czego to mogło być, bo gdyby wszystkie były skierowane do góry, no to na pewno byłby taki system do łapania wody, która kapie na przykład z sufitu albo tu z okna. No bo widzę, nawet za oknem już kapie w paru miejscach. Ale tak, jedno do góry, drugie w przeciwną stronę. No to jest fizycznie niemożliwe, żeby to było do łapania wody. Przynajmniej nie wszystkie. Na pewno mogło być jedno do łapania wody, ale to drugie boczne do czego? Ale jaja.
Kurde, warto by było się, kurde, kiedyś nawet zastanowić tak na spokojnie, z czystej ciekawości, nie? Co to by mogło być? No kurde, to są jaja nie z tej ziemi. Chyba że tak. To, kurde, no nie pasuje mi żadna teoria. To na przykład, które bokiem jest przyczepione, przyklejone, to ewentualnie by mogło tam być wsuwane to ta druga część z zapałkami i miałby tutaj zapałeczki taki niezbędnik. Ale no, ta cała reszta dlaczego wtedy by była? Nie wiem. Fajne, ale zaciekawiło mnie to. Chyba że tu dzieci miały, bo tutaj widzę takie mniej skomplikowane dwie konstrukcje, mniej fantazyjne. Może dzieci się uczyły kleić po prostu, jeżeli to była klasa. Biorąc pod uwagę tablicę i gruby taki parapet betonowy, komunistyczny. Ale tamto to jest fajne, naprawdę fajne. Może i przypadkiem takie coś wyszło. Albo dziecko miało niesamowitą wyobraźnię. Super. Plakat z piłkarzem. Filippo jakiś Inzaghi. Gdzie teraz? Tutaj byłem? Nie. O kurde, nie, szok i niedowierzanie. Jeszcze wyżej jedno pięterko. Ale to chyba będzie już na dzwonnicę jakąś. Ale zaraz, lecimy po kolei poziomami. I następny hydrant, tak jak wszystkie poprzednie. Aż pokażę od razu światełko. Tak, jestem przy hydrancie. Aż kuje w oczy, że on jest taki czyściutki, no idealny. Jak to jest możliwe? Ja w pokoju nie mam tak czysto, jak ten hydrant jest czyściutki. Ale numer, no. I to, żeby było śmiesznie, wszystkie są takie czyste. Wszystkie, które do tej pory tu widziałem. Dziwne rzeczy, ale ciekawe. I tak, tutaj była jakaś mała klasa, bo jest malutka, mniejsza tablica, dużo mniejsza niż tamte. Plakaty na ścianie z piłkarzami. I ten niski sufit, taki jak właśnie w tej celi zakonnej, ale ta cela jest troszkę bardziej słoneczna, ładniejsza. Ta mniej się kojarzy z zakonem. No i też może i te plakaty z piłkarzami robią robotę. Drzwi kopnięte porządnie. I krzesełko, chodziło mi o krzesełko, dlatego o, odsuwam te drzwi, bo to krzesełko to jest na żywca z czasów komuny przeniesione, zostawione tutaj w tunelu czasoprzestrzennym. Pamiętam te krzesełka. Na takich krzesełkach też się uczyłem. W czasach mojej podstawówki. Dobra.
Tu widziałem wszystko i tutaj teraz idziemy. Co? Kolejna rzecz. Odbicie lustrzane tej chyba celi malutkiej, czy malutkiej klasy ze ściany. Tylko że tu tablicy nie widzę. I tapeta jest tak pozrywana, wisi <laughs> jak pranie na strychu. Także tego. A tutaj śmietniki. A co to jest tutaj z tym? Z tą rurką? No tu właśnie ona jest zerwana, to może będzie widać, że to jest cienka rurka stalowa. Ciekawe, jaki to jest przekrój. Bo ona jest mniejsza, chyba że cienkościenna, ale to jest też niemożliwe. Stalowych nie robili takiej cienkości, takiej cieniutkiej ścianki jak w miedzianej. A to jest taka sytuacja, że rurka jest cienka jak miedziawka, powiedzmy 1,5 centymetra, 15. No ale ona jest gięta i tam w jednym miejscu widziałem spawana. To niemożliwe, żeby miedź spawali. Szkoda, że nie mam magnesu, ja bym magnesem sprawdził, czy to jest stal. Ale dobra, jaka by nie była, to jest. Ktoś ją szarpał, wyginał, to chyba już sprawdził dobrze, że to nie jest miedź. Trzeba zaufać. Co tutaj byłem, czy nie byłem w końcu? Nie. Oho, tutaj taka większa klasa. Szafeczka na przybory szkolne, pomoce naukowe. Zaraz pokażę fajną tablicę. Tylko tak, tutaj rurka, tu już trochę grubsza, no to nie ma żadnej wątpliwości, że to jest stalowa. I o, to jest ta tablica. Fajna na takim stelażu. O, jak w jakiejś pracowni malarskiej. Fajna. To znaczy ciekawa. Ta konstrukcyjka jest, ten postument jest fajny, ładny. Chociaż w sumie zrobiony jest byle jak. Po bliższym przyjrzeniu to jednak zmieniam zdanie. Nie jest wcale aż taka fajna, jak się wydawała. Tak pierwszy rzut oka jest takie pozytywne wrażenie. Ale dobra, zmieniam zdanie całkowicie. Brzydka konstrukcja. Tylko tyle, że nietypowa i zaciekawiła mnie. Technicznie niedopracowana, niedokładnie zrobiona. Dobra, co tutaj chyba już byłem. To jest ta cela zakonna, którą jako pierwszą odwiedziłem. Kupy myszy albo szczura. O, tak właśnie wyglądają. Jakby ktoś był zainteresowany. O, jak gdzieś widać w pomieszczeniu takie malutkie bobki, pełno jeden przy drugim. To są szczury myszy albo kuny jeszcze mogą takie coś robić. Chyba.
No w każdym razie kuny też lubią grasować w takich tych pustostanach. U góry szczególnie właśnie. Bo nie wiem jak myszy to nie bardzo by miały potrzebę baraszkować, myszkować. Bo do żarcia na pewno nic nie mają tutaj. No niestety. Aha, teraz jeszcze ta dzwonnica. Ale zaraz tutaj latareczkę jednak sobie wezmę dla bezpieczeństwa. Nie chciałbym się zdziwić i zlecieć kilka pięter niżej. Ostrożność zalecana, czyli tak. Jedna noga najpierw. Parę razy puknąć, puk, puk. Nie zapada się schodek. Delikatnie druga. No i teraz to już jestem na łasce schodów. Jak się zapadną, to już mnie nic nie powstrzyma. No i to jest stryszek. Okazuje się, że to nie była dzwonnica żadna, tylko strych. Ale tak. Pierwsza rzecz, którą widzę, to jest okienko takie czołgowe. To stare komunistyczne, czy nawet po niemieckie. I tak, otwarte albo wybite. Woda kapie z góry cały czas. Przy każdym deszczu. Spada na drewno. Drewno butwieje. I powoli, powoli będzie się robiła coraz większa dziura tutaj. A wiadomo, osłabienie to już jest do tego stopnia, że nie ma żadnej, no tej konstrukcji tak jakby nie było. Nawet jeszcze gorzej, bo tylko wisi coś, co spadnie na głowę komuś. Nie radziłbym nikomu chodzić po tych zbutwiałych deskach, po tamtej części. Ale fajnie, że tutaj jest takie wzmocnienie. Jestem o jeden schodek jakby wyżej i na to już nie włażę, na tamtą podłogę zbutwiałą. No bo tam raczej jest więcej niż pewne, że to się zapadnie. No co, konstrukcja dachu, stara, tutaj brzydka, nieodnawiana, nieremontowana. Bo ten stryszek pewnie był w ogóle tak nieużywany pewnie. Nawet do suszenia, nie, do suszenia było. Bo widzę, że są sznury. Tylko widzę jeszcze jedną rzecz niepokojącą, czyli konkretnie o, tutaj dwa nowe ogniska wody, plamy wody, które niszczą tą konstrukcję. Z daleka myślałem, że to jest smoła, ale to jednak woda. No kurde. I to prawie, prawie na środku przy kominie. Coś znowu przeleciało, dobra. Teraz jestem już pewny w 100%. Coś tutaj lata na tym poddaszu. I to nie było takie malutkie jak mysz czy może szczur, ale raczej bym stawiał na kunę.
No a jakby ktoś nie wiedział, to kuny są zarąbiście niebezpieczne. Szczególnie kiedy mają małe, gdzieś tutaj u siebie w tym swoim legowisku, to atakują człowieka bez żadnego bez oporu, nie? Kurde, ale to są wielkie kupy. No, nie wiem, nie wiem. Osoby o słabych nerwach to śmiało mogą sobie już podarować oglądanie, bo tu są takie duże kupy, jest ich pełno. I to już na pewno są kupy jakiegoś większego zwierzaka. To nawet nie wiem, czy kuna by takie duże mogła zrobić. Chyba że duża kuna, kurde no. Wóz albo przewóz. Nie wiem, kurde, czy robić kroka dalej. Bo jeżeli ona tu gdzieś ma gniazdo pierniczona, to się rzuci mi na gardło prosto. Kuny skaczą podobno od razu na gardło, przegryzają szyję człowiekowi. Tak mi kiedyś ktoś z takich starszych ludzi na wiosce mi kiedyś opowiadał, że jak się wchodzi gdzieś tam i jak na przykład się widzi, że kuna zbliża się tam, biegnie, czy idzie do człowieka z takim raczej zamiarem ataku, to żeby od razu łapać się za szyję, owinąć sobie ręką szyję, gardło, bo kuna właśnie ma taki instynkt, że rzuca się na gardło. Wie po prostu jakoś tak instynktownie, które miejsce jest najbardziej czułe na jej atak. Bo tak ogólnie co, ugryzłaby w rękę, to pobolałoby i tyle, a jak przegryzie gardło, krtań, ja tutaj jestem z dala od ludzi, nikt by mnie nie słyszał, nie ma szansy. Zresztą nawet bym nie mógł krzyczeć z przegryzionym gardłem. Nawet jakbym miał telefon, to bym nie mógł zadzwonić, chyba że SMS-a napisać, ale jakbym się zaczął wykrwawiać, to pewnie bym już nie dał rady. No to jak ktoś widzi takie duże kupy, dużo takich tych miejsc z kupami i te kupy są takie prawie jak kota, troszkę mniejsze niż kupa kota. Jak ich jest dużo i to jest pomieszczenie takie, gdzie można się spodziewać kuny, czyli właśnie poddasza, strychy, takie w starych budynkach szczególnie, to nie radzę tego, tak chodzić bez zabezpieczenia, bez wyobraźni. A jak już, to mieć właśnie najlepiej gruby kołnierz i ręką cały czas sobie tak jedną ręką trzymać, w razie czego, bo może ona z boku, z tyłu skoczyć. Kurde, ćma przeleciała chyba, czy coś się wystraszyłem, że to kuna, ja pierniczę. Dobra, bo już za długo o tym gadam, jeszcze przyciągnę tymi myślami rzeczywiście jakąś. Dobra. Co chciałem widzieć, to widziałem, tutaj już nie ma co kusić losu. To kłębowisko dziwne to może być jej gniazdem. Jakaś taka konstrukcja owinięta, oklejona wełną mineralną. Albo gdzieś tam przy kominie. Tak czy tak, to już O, odechciało mi się już tego, kurde, filmować. Dobra. Ale misja spełniona. Jest cały urbex zrobiony, cały budynek od stóp do głów. Dosłownie, czyli piwnica i poddasze. Plus wszystkie pośrednie. No to na razie. Do następnego filmiku, nie? Do zobaczenia. Nara, siema.